Dlaczego patronem Trójki powinien zostać Ignacy Łukasiewicz?
Ignacy Łukasiewicz zagościł w Trójce już kilka lat temu, w czasie, kiedy byłem jeszcze jej uczniem. Jako członkowie koła naukowego staraliśmy się być jak Ignacy. Pamiętam nasze starania, aby w Środzie pojawił się trwały ślad pamięci o Łukasiewiczu. Pamiętam również naukowe szaleństwo, wiele zajęć pozalekcyjnych oraz festyny naukowe.
Festyn naukowy, który odbywał się w Średzkiej Trójce, przyciągnął mnie do tego miasta. W tym niezwykłym wydarzeniu edukacyjnym uczestniczyłem z ramienia organizatora projektu Być jak Ignacy. Byłem pod wrażeniem jego rozmachu. Wiem, że festyn stał się imprezą cykliczną, co niezwykle mnie cieszy. Życzę Wam, aby Ignacy Łukasiewicz, tak jak niegdyś w Galicji rozjaśniał mrok swoją lampą, tak teraz niech rozpala niegasnący płomień wiedzy w Waszej szkole.
Łukasiewicz w naszej SP3 to nie tylko Ignacy, ale to także jego żona Honorata, patronka Stowarzyszenia Przyjazna Trójka. Przyjazna, czyli życzliwa. Małżeństwo Łukasiewiczów bardzo angażowało się w sprawy społeczne. Ignacy zostawił potomnym nie tylko swoje wynalazki, ale również wskazał drogę, którą kroczyć powinien każdy, komu bliskie są pojęcia patriotyzm, wytrwałość, filantropia i wrażliwość serca.